Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku z Ruined King. Yy, ostatnio zwiedziliśmy cmentarz, no to dzisiaj lecimy do strasznego lasu, zobaczymy, co nas tam czeka. Jeszcze między cięciami odkryłem coś takiego, że można tutaj, w, jak mamy dziennik, jak zbieramy te wszystkie notatki, o proszę bardzo, to możemy tutaj pyk, kliknąć nagrody i za te wszystkie punkty, co do zdobyliśmy, można odblokowywać. Yy, tutaj piszę, widzicie, przyznaję przykład Illaoi jeden odłamek runy, tu przyznaję Braumowi jeden odłamek runy. No i tak, ja nic z tego nie miałem odblokowane, odebrałem wszystko, te y, odłamki runy poprzyznawałem, więc, więc okej, mamy Maokaja, z nim już walczyliśmy. Teraz trzeba oczyścić jego korzenie. No dobra, zobaczymy, co nas czeka w strasznym lesie. Mam nadzieję, że nic groźnego, no. Nie chciałbym, żeby ktoś nas tu zabił. O, jest jakaś scenka.
Ari, właściwie czego na swój temat mogłabyś się dowiedzieć w takim miejscu?
Im mniej o mnie wiesz, tym lepiej, szermierzu.
Można wiedzieć mniej niż ja?
Jeśli mamy być szczerzy, Yasuo, to my wiemy jeszcze mniej od ciebie.
Jestem ostatnią przedstawicielką swego ludu. Nic nie wiem o innych Wesani. Wskazówki doprowadziły mnie tu.
Wysani.
Na Wyspy Cienia? Samą? Te dzisiejsze dzieciaki.
Jakie dzieciaki, one w takim samym wieku.
Jestem starsza niż wy razem wzięci.
O właśnie.
Dobra, musimy sobie ufać, nawet jeśli współpracujemy chwilowo. Zwłaszcza, że walczymy z samą śmiercią.
Mam te słoneczne kamienie od zawsze. Nie wiedziałam, po co mi one, ani skąd pochodzą. Trop zaprowadził mnie do Bilgewater, gdzie pewien kupiec powiedział, że Gangplank kupił od niego słoneczny kamień.
Kupiec?
Nie wnikaj. Pomożemy sobie nawzajem i tyle.
Nie ufasz jej, co?
Jest starsza niż my wszyscy razem. Nie, nie ufam jej.
Wyczuwam w niej wewnętrzną walkę, ale się nie boję. Musimy być jednak ostrożni.
Dobra, tam pogadali se. Dobra, zobaczmy co. Nowe miejsce są oznaczone na mapie. Ciekawe co. Tu widzimy jakiegoś potwora, który... Okej. Okay. Myślałem, że się nie rusza. Dobra, szybka akcja. Daj mi to. O cholera, zobaczył mnie. No nie, najgorzej. Teraz mnie gonił do posranej śmierci, więc trzeba go rozwalić. Eee, jakiś easy bobek.
Nie zaczynaj tego, czego nie skończysz.
Dobra, to szybko. Yy, oczywiście prędkość walki razy dwa. Yy, nawet autoatakami. Nie będę się cackał z nim. Raz, dwa. Rozdałem właśnie te
Zaczyna nam to wychodzić.
punkty i runy.
Styknie.
Co się stało?
Co?
<laughs> Yy, znaczy, patrzcie, dałem taką moc. Odebrałem to nie. O. Ode... Kurde, dałem taką jej moc, że... E, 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 które to było? Runa chyba to była, czekajcie. Na Ahri, nie. A, przy zabójstwie zadaje trzysta czternaście punktów obrażeń wszystkim wrogom. No i tutaj to się sprawdziło. Lol. Wysadziła ich normalnie, fajnie. To jest na pewno fajne, fajne ulepszenie dla naszej Ahri. Dobra, co my mamy tu zrobić? Yy, na razie po prostu sobie to penetrujmy. Yy. Chyba z nim musimy zawalczyć. Dobra, no robimy taką taktykę, że rozwalamy jednego.
Może będzie fajnie.
Yy, co to robi? Zobaczmy, co to robi. Gunbo. A czy... Tylko Ahri musi zabić, dobra. Okej, to musiałem teraz sprawdzić. Więc jak Ahri zabije, to będziemy wiedzieć, że to da wszystkim fajne obrażenia. Mm. Nie wiem, zrób sobie z tego. Hop, hop. Okej.
Wiatr we mnie drzemie.
No mówię, trochę się wzmocniłem, dałem też jakieś tam zaklinanie na przedmioty, więc jest ok. Myślę, że będzie, będzie dobrze. Powinniśmy sobie dać radę. Zbieramy sobie te książki, otwierać to. Ym, dobra, tutaj wszystko, tam jest potworek. Dobra. Nie boimy się, a tu co się dzieje? Nie wiem, co tak po prostu kręci. O! <gasps> Cholera! O cholera, myślałem, że on nie wiem, chce mnie uleczyć. Ja pierdzielę. Ale... Unlucky. Dobra, tam pojdźmy najpierw może. Kurde, o co się blokuje znowu? Ajajaj, ale mnie obił. Kurde, no nie fajnie. Pewnie będzie jakiś mini boss. O nie, Baron Nashor. O kurde. Yy. Barona bym ominął. Uda się tak normalnie ominąć, a z pająkiem zawalczył. Okej. Dobra, nie fajnie, że mnie tak tamta wieżyczka obiła. Nie podobało mi się to. No ale trudno. Dobra, co tu teraz jest? Za każdym razem. Co jest? Które leczy? Już zapomniałem. Hmm. Leczy sojusznika. To uleczmy może tą. I tu też uleczmy wszystkich o czterysta sześćdziesiąt dziewięć. Dobra. O. Wylecz nas. Fa o, fajne leczonko. No kurde, tak to jest falowa walka, więc ech. Mm.
Zdaje sześćset obrażeń. No dobra, nie wiem. Dodajmy mu.
Szybko, niczym zemsta.
Cyk. Cyk.
Bogini
Jeżeli Ahri go zabije, to oni też powinni zginąć. Zobaczymy, czy tak faktycznie będzie. Elegancko. No jeszcze te, kurde, ba-, baronki. Uh, uh, uh. Co może by teraz... Nie, może te, tego użyjmy. Mam wrażenie, że była jakaś aktualizacja do tej gry. Hmm. Się trochę pozmieniało, mam wrażenie. Przynajmniej łatwiej jest oznaczyć cel, bo jest taka poświata. Wcześniej chyba nie było. To to zauważyłem. Nie wiem, co jeszcze zauważyłem, ale... Możemy zrobić tak, a później zultujemy jako, nie wiem, Yasuo albo Ahri. Dodaje siedemset czterdzieści obrażeń. A dobra, to dajmy.
Czekałam.
Zobaczmy, nie pamiętam, czy oglądałem ulta Ahri. No nie, oglądałem, przypomniałem sobie. Okej, fajne obrażenia. Dobra, zadawamy go tak. To mi się podoba, jak zabijemy kogoś, to te obrażenia yy, są bardzo fajne.
Imponujące.
Dobra, ten sobie mnie ugryzie, nie boimy się. Dobra, hop. O, i cyk, kolejne obrażenia. No, warto wykańczać wrogów jako Illaoi. Możemy znowu lutować, to proszę bardzo.
Ostatni oddech to nowy początek.
No i też dzięki tej aktualizacji mam wrażenie, które, znaczy nie wiem, czy ma, czy nie, ale tak, takie mam wrażenie.
Rodzimy się z wiedzą, co czynić.
To jeszcze też yy, właśnie zauważyłem, że te, przez te książki można yy, można te właśnie, tak powiem, zaraz yy, coś zdobyłem, książeczka.
Musimy tylko działać.
Zobaczmy również to, czarna perła. No, że tu można w tym dzienniku yy, te nagrody odbierać. <coughs> Teraz jest kolejna siedemset dwadzieścia punktów, mamy sześćset dziewięćdziesiąt. No dobra. Tu jest jakaś rozmowa, to zobaczmy.
Gdy tutejsze duchy płaczu były przy...
Nie, tam nudy. No właśnie. Hop, okej. Mm, dobra, tutaj wszystko. To idziemy po tamtej stronie. Dobra, i no co, ta wieżyczka nas obiła, już mamy tak full H P, bo Illaoi nas wyleczyła. Spoko. Mm, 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 teraz tak. Musimy iść. A, tam, do grobowca mroku. A kręta pieczara? Ciekawe, co tam jest. <laughs> No dobra, zaraz to sprawdzimy. Ty głupia wieżyczko, ja ci dam. O, już mnie chciałem mierzyć. O nie, pajączek. Dobra, jeszcze co, tędy nie będziemy szli. Weź mnie zostaw. No kurde. Tylko musimy... Dobra, zobaczmy z tym, bo on tu ochrania te całe skarby. Szybko się go pozbądź, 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 pozbądźmy.
Życie jest walką.
Mm. Nie wiem, żeby tego ogłuszyć dziada. Tu nie wiem, za trochę drzewo.
Okej. Później wykończymy jako Ahri drzewo i zada fajne wrażenia. Mam nadzieję. Dobra, tu jest ładnie. Może do tego. Okej. Dobra, wykończmy teraz drzewca. Pyk, fajnie.
Co za trafienie!
Nie, no te obrażenia są O P. Hop. Okej, nie wykończył go, to jest idealnie dla nas, bo teraz możemy tak.
Szybkość lisa.
A i sobie zultujmy go. Pyk.
Nadszedł koniec!
No i dobrze. Pomożemy Maokajowi. A też właśnie między odcinkami, czyli między poprzednim odcinkiem a tym teraz nagrywam, minęło w sumie sporo, bo jakieś może nawet dwa tygodnie, albo z tydzień, więc a jakaś aktualizacja miała prawo wejść.
Jestem nauczycielką. Bilgewater dostanie nauczycielkę.
Dobra, odbierzmy, co tu jest do odebrania. A, miałem zobaczyć, co ja tam dostałem z tych itemów. To zobaczmy szybko. Ekwipunek. Jakaś broń. Mm. Słaba, słaba. Co tu jeszcze? Broń dla M F-ki słaba. Kurtki nie mamy. Tu nic. Tu nic. Coś dla Brauma? Nie. Dla Illaoi? E, a jakieś tam. A, jeszcze ta czarna perła, czy jak się to nazywało? Co to w ogóle było? O. Ten amulet żeglarza dla Yasuo. Myślę, że mógłbym wziąć. Może komuś daje więcej. Tu mamy, o, na przykład dla Ahri. Dobra, załóżmy sobie go. Ale taki amulet wstąpienia daje mi dużo H P. Wytrzymałość. Dobra, jednak taki amulet sobie założę. Kogo my tu jeszcze mamy? Yasuo aktualnie w drużynie. trzysta sześćdziesiąt H P. Wziąłbym może trzysta sześćdziesiąt H P za trzy, trochę. Dobra, weźmy tego. Illaoi jeszcze. Do Ila Illaoi coś jest ciekawego? Nie bardzo. Jeszcze czarna perła. Dobra, zobaczmy na Yasuo. Yasuo jest fajnie, wygląda. Dla Ahri. Ona ma już czarną perłę. No to Yasuo, zakładaj to. Dobra, ale są tankowaci. Dobra. Mm. Chyba niestety musimy go pokonać. Będzie nam... Chociaż? A, zauważył nas. Sam jeszcze tu... Dobra, tam jeszcze ten pomnik jest cały. A, jeszcze nie topiesz. Kij wie, skąd się tu wziął.
Nie martw się, będzie szybko.
Hmm. Dobra, szybko. A, nie, nie tego chciałem zaatakować, ale w sumie może być i tak. Fajne wrażenia.
Wyczuwam strach.
Nie wiem, easy te walki w sumie.
Hmm, szczyt łańcucha pokarmowego.
Dobra, dalej, dalej, dalej. Nie interesuje mnie, co zdobyłem, bo i tak pewnie jakieś pierdoły. Yy, tam jest ta... Yy, gra się zapisywała, więc coś tu może być, jakaś walka. Dobra, no, oczywiście mnie to nie może minąć. To też mnie nie może minąć.
Ach, jak chcesz walczyć, zginąć, to zapraszam, no.
Nie dam ci taryfy ulgowej.
No dokładnie, żadnych taryf ulgowych nie będzie. Yy, może nie wiem, dodajemy sobie teraz z tego obrażenia. Nie wiem, z tego możemy... Ogniki. Nie wiem, co się stało. <laughs> Dobra, wykończmy to. Nice.
Zaczyna nam to wychodzić.
No, teraz oni atakują. Dobra, szybciej, szybciej, szybciej. Nie jesteśmy już na tyle potężni, że jakieś takie potworki to w sumie nic mi nie robią. Dobra. Fajnie.
Uczyłam was w jedyny znany mi sposób.
Hop, hop. Dobra, dawaj, dawaj. Chcę iść dalej. Yy. Zobaczmy tylko tutaj. O, chwila, wyczuwam coś. Dobra. O proszę. Ukryte sztuczki pałki, ale nie uchowa się przed moją kulą. Zatem idziemy dalej? Aha. Czyli kula tylko to może wykryć. Okej. Hmm. Tutaj coś jest? Jakaś pułapka? Dobra, nie ma. Tu chyba ten pająk łaził. Dobra, nic mnie nie ominie. O nie, zauważył mnie. Dobra. O nie, o nie, o nie, jak jestem wolny. Dobra, wiecie co? Musimy go chyba pokonać, bo bo by mnie gonił, a nie chcemy mieć pająka na plecach.
Ostrzyłam moje
Dobra, raz, dwa. Hmm. Tego teraz jako Yasuo, może go nie zabijemy, dobra. I pyk, wykończmy go jako Ahri. Wtedy fajne obrażenie zadamy wokół.
Dopiero się rozkręcę.
Eee, tam one mnie smyrają, a nie. Pajączki. Hop. Nie wiem, wykończmy go.
Tak to się robi.
Raz, dwa. No, już ta Ahri w sumie trochę mu ulepszyłem.
Jestem nauczycielką.
Dałem jakieś, da, dałem jej jakieś itemy, to no coś tam robi, no.
Bilgewater to
Może nie jest to moja ulubiona M F K i Pyke, którego polubiłem. Ale jest okej. Dobra. Hmm. Czy chcemy iść tam? Tam na razie nie idę. Idziemy wykonywać główną misję, czyli do grobowców mroku pora iść. Dobra, uwaga, uważamy na wieżyczkę. E, no. Dobra. Mm. O kurde. Y, dobra. O, oplecił mnie. Ale w sumie to nie ma jakiegokolwiek znaczenia.
Twoja porażka wiele cię nauczy.
Mm. Możemy zadać sobie, nie wiem, obrażenia mu. Zaatakować tego gówniaka. Okej. Teraz cyk. Zaraz zaatakuje nasza Ahri.
Imponujące.
Nice. Hop.
O to chodzi.
I hop. Nie, no to żadne wyzwanie te potwory.
Skończyliśmy już?
Chciałem zawalczyć tylko z jakimś bossem, tak jak Maokaiem walczyłem. On był na przykład ciężki, no nie ma co ukrywać. Dobra, trzeba sprawdzać, gdzie tu są pułapki. Nie chcielibyśmy w nic wejść. Okej, weźmy sobie to. Teraz jak mam tu przejść niby? Tędy? Jezu, o Jezus, jakie to było ciężkie do ominięcia. Praktycznie, praktycznie się nie dało. Dobra. A tam jest jakaś rozmowa. Czy coś tu jest? Okej. Kulki. Brakuje jeszcze dwóch kulek chyba.
To jedna z krypt błogosławionych wysp. Słyszałam o nich, lecz kiedy widzę je w tym stanie, serce mi się kraje.
Serce mi się kraje, ale rymuje.
Cud, że ta pozostała nietknięta.
W stanie kraje.
Zrujnowanie nie na darmo się tak nazywa.
Co rodzi pytanie, czy można ją otworzyć?
Nie, na pewno można.
Jakie piękne drzwi! Uwielbiam piękne drzwi!
Okej.
Okej, dokładnie. <laughs>
Zawsze jest jakieś wejście. Rozejrzyjmy się.
No musi być, słuchajcie. To jest na pewno jakaś łamigłówka. Mm. To jest niby zamknięte. Dobra, chodźmy na dół. Tu była jakaś rozmowa. Mm. Okej. Najpierw porozmawiajmy.
Mgła pełna jest duchów zmarłych podczas zrujnowania. Niesie oddech ich straty.
Ich rozpacz.
To ma sens. Nie ma nic zimniejszego niż uczucie porażki.
Aha, super. Się dowiedziałem tyle, że aż to zmieniło moje życie. Dobra, ej, dajcie mi to przeczytać. Kurde, nie mogę tego kliknąć. O, udało się. Okej. Okay. Czy coś tu jeszcze jest? Nie bardzo. O, i widzicie, o, tu jest dziennik gotowe do odbioru. A wcześniej tego napisu nie było, więc myślę, że jakiś update był. Możemy sobie odebrać księgę wiedzy Ari. Daje nam to jeden odłamek runy. Więc hop, szybko. Tak, czy nie? Nie, chyba czekajcie. Przeglądaj nagrodę. A, Miss Ford, nie, nie. Czytaj Ari, jeden odłamek runy. Gdzie ten mój odłamek runy? Halo? No nie bardzo widzę, żebym jakiś odłamek dostał. Okej. Dostałem za to punkt umiejętności. Mogę go na przykład dać tutaj. Nagroda zatrucie. A coś tu? Ma dwadzieścia procent. O, możemy sobie użyć to. Może będziemy mieli zawsze dodatkową turę. Jakaś tam mała szansa. Dobra, więc jak teraz tam wejść? Z tej strony nic nie było. No to zobaczmy z drugiej. Tu jest wszystko symetrycznie zrobione. O, proszę.
No i jakaś łamigłówka faktycznie.
Te znaki wydają się jakoś znajome.
Możesz je rozszyfrować?
Mam w głowie tyle wspomnień, tyle i czuję jak coś dosięga.
Musisz. Dosięga mnie?
Duchy? Przemówiły do ciebie?
Nie, kamienie rezonują z jakimś wspomnieniem. Czuję to, ale nie widzę. Może naprawdę znajdę tu odpowiedzi?
Kurde, widzę tu każdy co innego yy, ma do zrobienia. W sensie, że... Hmm, jakby to połączyć teraz? Czekajcie, zobaczmy, czy też połączę na drzwiach. Nie, czekajcie, czyli musi być taki trójkącik, żeby to otworzyć? Nie wiem. Jezus, to jest jakaś skomplikowana zagadka. Trójkącik. No to jeszcze nie tak. Nie, nie. O, trójkącik. No i trójkącik. Trochę jakby w głowie miałem inny trójkącik, ale wyszedł, więc nie narzekajmy. Drzwi otwarte. Mogę się dalej tym pobawić? Mogę. Mogę coś jeszcze odblokować? Siuruburu. Dobra, zostawmy tak to. <laughs> Mam nadzieję, że drzwi się nie zamknęły. Okej, dziękuję. A coś tu jeszcze jest do połączenia? Jakaś zagadka? Tak, chyba to po prostu tak w ramach dekoracji. Nie wiem. Dobra. Chodzimy tu. Skarbiec Błogosławionych Wysp. Eee, okej. Okay. Coś tu jest do zwiedzenia? O, jest tutaj. Nie może mi to minąć. Dobra, nic tutaj więcej nie ma. Schodzimy w dół. Mam nadzieję, że żadnych potworów tu nie będzie. Hm. Chociaż to by było zbyt proste. Zapis gry. Ej, a to oznacza, że pewnie za rogiem będzie jakaś bitka. Dobra, szybko tłocznijmy. Rozmowy. Dobra, szybko to zeskipujmy, żeby nie było, że pomijam.
Yasuo? Mogę odejść, jeśli...
Nie przeszkadza mi towarzystwo, chyba że chodzi o Brauma.
Nikt nie lubi Brauma?
Ma...
Delikatnie to ujęłaś. Ari, chciałem cię o coś zapytać.
No, uwaga.
O co chodzi?
Ważne pytanie.
W Bilgewater. Dlaczego odeszłaś beze mnie?
Przysięgałem cię chronić.
Bałam się, że ze mną będziesz... W...
Nie, to.
Taki już los tego miejsca.
Nie martwiłam się o wrogów.
Nie boję się.
Chodzi o mnie.
Wiem, dlatego musiałam...
Ari.
Ari.
Dobranoc, Yasuo.
A, no to pogadali. Wow. Kolejna rozmowa. Dobra, szybko, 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 szybko.
Lisico, czy bra...
O, proszę.
Dziękuję, Braum. Przyzwyczaiłam się do spania w jaskiniach.
Haha, przyjaciółko, łóżka i tak są dla Brauma za małe.
Łóżka i tak są dla Brauma za małe.
Gdy wraz z Yasuo przybyliśmy do Bilgewater, spędziłam pierwszą od bardzo długiego czasu noc w łóżku.
Okej. Okay. Mhm.
Bardzo się o ciebie troszczy.
Gdy spotkałem ja, ale zostaw.
Zostawmy to między nami.
Ja...
<laughs> Więc nic nie mów. Odpocznij, lisico.
Dziękuję, Braum. Dobrze mieć takiego przyjaciela.
O proszę, nowa przyjaźń, Braum i Ahri. Bardzo dobrze. Okej, odpoczęli, wyspali się. To lecimy przed siebie. Mm. Tu coś jest. Bożeż ty, jakie to jest ogromniaste. <laughs> Dobra, zobaczmy to tak na szybko. My tak całego myślę, w tym odcinku nie zwiedzimy. Więc na pewno
Krypta przesiąkła smrodem czarnej mgły.
z Merlodem.
Śmierć sięga tu głęboko.
Maokai uważa, że koniecznie musimy odeprzeć śmierć.
Chwila wytchnienia. Wszystko w końcu.
Hmm, odezwał się.
Jest go...
Filozof. Ech, no to tak, od czego by tu zacząć, kurde? Potwór z Loch Ness tam jest. Kolejny potwór z Loch Ness. Tu jest miejsce do szybkiego, szybkiej podróży. Więc proszę bardzo, grobowce mroku dodano na naszej mapie. Ech. Hmm. Nie wiem, od czego by tu zacząć, kurde. Tu jest tyle do zwiedzania. No dobra, może przynajmniej te dwa pomieszczenia zwiedz-, zwiedźmy. Kurde, nie potrafię tego słowa wymówić. <laughs> Zwiedzać. Zwiedźmy. Chyba tak. Dobra, co tu możemy zrobić? Tak. Mamy tak. I wykończyć go jako Ahri. Dobrze, fajne wrażenie.
Wyczuwam strach.
No dobra, to prosta sprawa. Autoatakami nawet możemy go pokończyć. Trochę mi tu Ahri y, pobił. Mm. Mogę się wyleczyć?
O, to o wiele.
Nie wiem w sumie co się stało. <laughs>
To ja mam chronić ciebie.
Coś tam się wyleczyła, okej. A to chyba po prostu za to, dlatego, że wygraliśmy.
Może innym razem.
Dobra, to tu jest jakiś pergamin. Okej. Jakaś kolejna książeczka. Świat duchów, tom drugi. Okej. Zobaczmy. Ekwipunek. Coś fajnego mamy? Tak trochę. O ten pistolet dla M F-ki chyba nie. Mm. Gdzie jest ta książka? A, ja tego dopiero mogę użyć. Boże, ale ze mnie głuptas. Dobra, używam te wszystkie. Co jeszcze mogę użyć? O, tego mogę tworzyć. Dobra, coś tam dostałem. To użyj, użyj, użyj. Nic nie mogę użyć. Dobra. E, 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 e. Co ja dostałem jeszcze? E, jakieś badziewia, dobra. To teraz mam dopiero run do rozdania. Cholera, po dwa punkty dla każdego. Dobra, rozdam sobie to poza odcinkiem. Kurde, to ja wtedy myślałem, że odblokowałem to i od razu to rozdałem, a tu nieprawda. Dobra, kto tu chce się bić? Jakiś potworek.
Żywiołak mgły. Z takim jeszcze nie walczyliśmy.
Połamane kości uczą więcej.
Dobra, przynajmniej będzie naszej księgi. Mm. Nie wiem, tak może. Róbmy może tak. I tak. To takie jakie... Co oni robią? No te obrażenia z tej umiejętności Ahri są fajne właśnie. Dobra, mieliśmy go, myślę, że wykończyć. Nice. Dobra.
Zawsze kończę zadanie.
A w ogóle mógłbym zmienić drużynę? Właśnie nie wiem. Bo tam było ten miejsce odpoczynku, gdzie można było wybrać drużynę. Nie za bardzo sprawdziłem, czy mógłbym ich zmienić, czy nie. No dobra. Na razie zostawmy tak, jak jest w sumie. Ta Ahri nie jest już zła. Tak ją tak trochę ulepszyłem. Dobra, zwiedzmy jeszcze to pomieszczenie. Co tu jest? A, coś się świeci. Okej, coś tu jest. Ulala, ale się dymi z tych, tych drzwi. Cieniste pnącza blokują drogę. Okej. No jak cieniste, to cieniste. Dobra, na szczęście to jest otwarte. Wchodzimy dalej. Pewnie znają życie będzie... Kurde, jakieś tam mgły, nie inne pierdoły. <gasps> O Jezus. Jakaś pułapka. Co, co on tam robi? To była pułapka, czy mi się wydawało? Ja nie wiem, czy ja to tam... Nie wiem, co ona powiedziała ta Ahri wtedy. Tu coś jest. Jezus, ile to jest. Co tu się dzieje w ogóle? O ja pierdzielę. Mm. Tam jest skrzynka. Czy ja muszę to unikać? Zakładam, że tak. To nie będzie takie proste. O cholerka. Dostałem. Dobra. Amulet Vesani. Yy, jak się teraz wycofać? Okej. Dajcie mi wyjść. Dobra, dzięki. Okej, tu chyba więcej nic nie ma. Mam nadzieję. Amulet Vesani. Zobaczmy. E, e, e. No, dla Ahri słabszy, dla Pyke'a słabszy, dla M F-ki słabszy, dla Yasuo również słabszy, dla Brauma też słabszy. Tak na szybko patrzyłem, to też słabszy. Dostałem jakiś pistolet chyba dla M F-ki, ale są słabszy. Dobra. E, więc tak. Czy chcemy tam teraz iść, czy może w kolejnym odcinku? Tam jakaś mgła się pojawiła. O kurde, panie skrzacie, jak mnie zauważyłeś? Co tu było? Jakiś fejkowy potwór. Dobra, wiecie co? Rozprawię się z nimi już w kolejnym odcinku. Ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. No i do usłyszenia w kolejnych filmach. Na razie.